Siemaneczko, z tej strony Miki, witam was bardzo serdecznie na mapie Rolnicza Dolina. Wraz ze mną jest sąsiad Michał.
Witam, witam.
I dzisiaj sobie zaczynamy od akcji sianokosów. I tym akcentem, co Michał zawsze na każdym odcinku odczepia mi wszystko i psuje mi gospodarkę, bo mam bardzo fajną gospodarkę. Witamy was, prawda? I pozdrawiam teraz kolegów z klasy, Bambera i Barana. No i tam resztę, co oglądają, czyli Perski, no Bamber, no Perski. I no, i pozdrawiam was. Obiecałem, to obiecałem. Ta, Michał się śmieje, ha ha ha, hi hi hi. No, także możecie być zastyceni. Zastyceni, jakbym to powiedział. A ty, Michale, co? Rozpaczasz, nie? Bo dzisiaj z Przemkiem się rozstałeś.
Mhm.
No, Michał się z Przemkiem rozstał. Kolegą na tym spiku. Razem grali w Hurtworlda i w CS-a. Teraz mu smutno. A ja tutaj tak mam kosiarkę klasa Disco 3450 i kosiareczkę jakąś taką Biobelt. Nie wiem, też jakaś tam kosiarka. Taka też chyba 2 metry ma ona, czy nawet 2,5. Mam 2 latka 2,5, wznoszę się ponad stół, tak? Jakoś tak to było, nie, Michał?
Nie.
Nie? A jak to było?
Nie.
Mam 2 latka 2,5, wznoszę się głową ponad stół.
No chyba nie, to powiedziałem raz.
No tak chyba było. No to jak to było?
Mam 2 latka 2,5, sięgam głową ponad stół. Ha, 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 ha.
No prawie to samo.
Czekaj.
A później co mamy jeszcze zestaw do zwijania w pokosy, też kejsika z turem mniejszego i zgrabiarkę Pottingera, bo już 60 nie chcę męczyć nas te stare lata.
Zapiłem się.
Co zrobiłeś?
Zapiłem się żywcem.
Aha. To fajnie się tam bawi sąsiad. Ale to dopiero po odcinku pójdziemy na browara.
Przejęło się.
A sąsiad co tam robi? Żniwuje.
Masz coś do mojego żniwowania? Czy masz coś do mnie?
Nie no, się cieszę, że żniwujesz w końcu.
Dobra, nie płacz tam.
Dlaczego?
Bo ten, rozmawiałem przed chwilą z Przemkiem, wybacza ci.
Nie.
Jak to nie? Tak. Napisałem mu na Facebooku.
Przemek, chodź! Przemek, chodź do mnie.
User joined your channel.
O, Przemek, jesteś teraz na wizji normalnie.
Przemek przyszedł.
Pozdrów tutaj widownię YouTube.
Dzień dobry, pozdrawiam.
Przemek.
Zrób coś z tym cfelem, bo mnie denerwuje.
No tak wywal.
Przemek.
No nie, bo on jest tutaj na odcinku, na razie nie mogę. No nie wiem, powiedz, że mu wybaczasz.
Go zmutuj.
<laughs> To go zmutuj. <laughs>
Ja mu nie wybaczę.
Dlaczego? No zdradziłeś mnie, no. Zrobiłeś własny kanał na tezie.
Dobra, później będziemy gadać o takich sprawach prywatnych, goście.
Teraz tam jeździsz w tym traktorze, to jeździ?
W kombajnie.
O, nie no dobra, później się ten rozwiąże ten spór o mur
Nie, bo...
na TS-ie.
Wysadzam cię w hurtowni dzisiaj, koniec.
W Fortwardzie już nas wysadzili.
Serio?
<laughs>
A, na X1000, dobra, to nie.
<laughs>
I tak.
A aż się Michał ucieszył normalnie.
Przemek!
Nie.
No ja ci rękę wyciągłem, no jak rękę ktoś wyciąga, to się mu daje ją.
Nie. Ja trącę.
No to trąci chociaż, no.
Trądzi chociaż. <laughs>
No, dobra.
Ja ci nie podałem.
Przemek!
Boż.
Przemek!
Co ty gejem jesteś?
Nie.
Nie?
Ty właśnie...
A ja myślałem, że tak.
Nie, dobra, nie, dobra, to będzie.
Nie wolno.
Dobra, nie marudź tam, gościu. Ja tu już łąkę skończyłem, a ty się tu nadal z nim kłócisz.
Ty, no bo jak ty idziesz marudzić, to ja idę na swój kanał.
Nie, nie, nie. Przemek, zostań.
No.
O Jezu, monitor. Przemek, zostań.
<laughs> Aż monitor wyrzucił przez okno chyba.
Nie. Dzisiaj jest w powietrzu teraz. Obecnie.
A czemu w powietrzu?
Nie. No bo go podniosłem, czekaj, no bo muszę go ustawić sobie zaraz.
Idiota.
<laughs> I prostak.
Fuj. To się nakamerowało?
No, to się kameruje.
Matko bosko.
<laughs>
<laughs> Matko Bosko. O Boż. Nie no dobra, pogódźcie się, podajcie sobie rękę przez internet i co z tego, że mieszkamy od siebie jakieś ile? 100 ileś tam kilometrów, nie? 100 parę kilometrów? A 280 aż?
281.
Oj tam rowerem jeden dzień. <laughs>
O Boże! To niezły Facebook tam jest.
Michu!
Tak?
Michał, z Chocza jesteś.
Nie, Przemkowi rękę daję.
Aha.
A ja się otrącam.
Nie, nie wolno.
Dobra. Kończymy taką balangę. No ty jesteś normalnie chyba z Chocza. O Boże! No weź, najwyżej się wymutuj albo jaki coś.
Mutuję, nie?
Nie, nie wolno.
To się ogarnie.
Dobra, już telefon mutuję.
Już telefon mutuje, o Boże.
Już telefon mutuję, mózg se zmutuj.
<laughs> Nie no, Michał tam ten, w szkole obmyślimy plan, jak dojechać do Przemka. Na stopa. Ty, a to by nie było głupie, nie? Ale to byśmy chyba z tydzień jechali do niego.
Czym, golfem?
No, golfem. I byłyby progi w pańcie zrobione. Nie, Przemek? <laughs>
To nie było w Paincie, tylko w Photoshopie. <laughs>
To było z filtrów na Snapchacie.
O, jeszcze lepiej.
Gdzie? Ty, bo to się kameruje.
<laughs>
<laughs>
Zapomniał. Bo to było gulfy, się śmiejemy.
Dobra, ej, ja wam tutaj ludzie podeślę link do Przemka Facebooka, zapraszajcie i zobaczcie jego profilowe.
Nie.
<laughs> Dobra, to nie.
Przemek Sadowski, sprawdź na fejsie.
To się wytnie, Michał. Ej, bo się znowu pokłócicie z Przemkiem, nie? A tego byś pewnie nie chciał.
Ja to będę oglądał, ja zobaczę, czy to podejście, czy nie.
Przemek, mój kolega.
Nie no, nie podam linku. Michał już powiedział.
Bo poleci unsub.
Poleci umysł. Ej, no gościu.
A to jest Mikołaja kanał, nie mój.
No, Michał tam jest ten. Najlepszym fanem jak na razie. Nie licząc Przemka, oczywiście. Michał przy Przemku to tam jest taka nitka w gaciach.
Kisiel w majtkach.
<laughs> Dokładnie. Ej, no Michał, a żeby się teraz na mnie nie obraził. Ej, no Michał.
<laughs> Miki tam zaspamuje czata, żeby dobrze się wyświetlało.
Gościu, czekaj, jeszcze jedno. O, już nie ma. <laughs>
O! O!
A, E.
O! Bliet. Kurwa. O! Ła!
To niezłe A.
O!
To co ty Martyniuka słuchasz teraz? Czy jakiego tam gościa?
Teraz szukam Radio.
Aha.
O! Ła! O! Ła!
Dobrze, że nie malowane usta.
Ła.
Bo masz malowane usta i w głowie kapusta.
Mama mnie wyzywa.
Dlaczego?
Bawi się.
A ja tego nie słyszę.
O! O!
Ej, ja się z tobą wykończę, gościu. Ej, no.
Co?
Bo cię kiknę zaraz.
Nie.
No. Więc tutaj proszę o Przemku rzeczy nie wypisywać.
A ja nie wpisuję.
Ale piszesz jego dane kontaktowe.
Nie, jego dane osobowe.
Jeden pies kontaktowe osobowe to tam.
Tam jesteś taki osobowy, kontaktowy, nie?
No to jak ty?
<laughs> Tak jak ty. Pół minuty później, to tak jak ty. Jakie, no bo ja tu kombajnem muszę wjechać. I przerysałem. O Boże, teraz muszę to podczepić.
Łe, ty, aby raz dzisiaj przerysałeś, to dzisiaj już normalnie byś skasował tego case'a w realu.
A to wyjechać z tej stodoły.
Dobra, ten odcinek miał być inaczej trochę wyglądać, ale Michał się z Przemkiem pokłócili i no.
No. Przynajmniej rozmawiam tak jak inni narzekali, że się nie odzywam.
Cicho, bo ja się skupiam.
Aha.
Tutaj?
To co ty z Tomkiem grasz w CS-a?
Kumplem 1 na 1.
Przemek ma kolegów.
Dwóch.
No!
<laughs> Ja mam tylko Mikołaja.
Ja mam tylko Mikołaja. Co mogę dać? Mam tylko znicz.
<laughs>
<laughs> Mam tylko znicz. Co mam rzuć? Znicz?
Co kurwa?
Co, nie oglądałeś u Kazika vloga kiedyś? A nie, to u Bolka było, jak Brączek był chyba na ten. W tamtym roku.
Nic nie wiem.
Ty takich ludzi nie poznajesz.
O, jak fajnie, tu łąka wykoszona, to sobie mogę przejechać.
Ej, tylko tak wiesz, za bardzo nie wygnieś, nie? Bo ja tam ten gnojowicę wczoraj rozlewałem, żeby się nie utopił. Bo to będzie trochę kicha.
Ej, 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 ej.
<laughs> Kaszana.
Dobra, no. Kaszana. Spokojnie, mała kaszana.
On Stanisław kicha, kicha na kielicha.
Kicha na kielicha. <laughs> Nie no, nie mówmy nic o Przemku takich rzeczy, no bo Przemek na mnie się obrazi i co wtedy będzie?
On tak...
No tam wiesz, ten... Wiesz, no. Michałowi wysłałem SMS-a o treści pomocą mnie wyzywa, nie?
<laughs> No, traci pomoc. <laughs> Co tu się dzieje na tym TS-ie? O, Michał ze mną pojeździ.
Kurwa.
A tam jak jedzie mój kombajn, patrz, widzisz? To tam.
Gdzie?
Michał, na pewno.
To tam daleko, w oddali.
Michał.
A no faktycznie. Ej, bo ci nogi chyba zgrabiłem, nie?
Nie wiem, bolą mnie.
<laughs> Nie wiem, bolą mnie.
Ej, nie umiem grać w CS-a.
Bolą mnie. A ja to...
Jak ja chyba zwinę akurat tą łąkę może na odcinku.
Przemysław.
Co?
Spadłem do G2.
Aaaa, cioteks. Nope.
Ty tam.
Silvera 1, kurwa. Cioto.
Boże, nie tu pojechałem.
Ja nie wyzywam.
No ja też nie.
Ja wyzywam.
No, Michał jest rakiem.
Tak.
Michał ty raku, Michał Przemek raku.
Ale ja nie wyzywam.
O gościu, ja bym tak się nie narażał, bo pojedziemy kiedyś do niego i on cię wyjaśni na pyrę.
Do nas miał przyjechać we wakacje przecież. Powiedz, Przemek.
Tak?
Co?
Przyjedziesz od nas we wakacje? Nie?
Nie no.
Ha, bo cię teraz nie lubi.
Michał, jak przyjedziesz po mnie, ja to mogę jechać, kurwa, nie mi to obojętne, nie?
<laughs> Ja, ale jak przyjedziesz po mnie?
Czym chyba, kurwa, przyjadę jakimś, kurwa, damką chyba, kurwa, mogę przyjechać, jak chcesz.
A PKS-em?
Tym, takim starym jelczem przyjedzie.
Ej, ale...
I będzie się tłukł z 280 kilometrów.
No nie.
<laughs> Takim starym <laughs> jelczu, co skrzynia wyczy.
Jeden.
To on by jak przyjechał chyba tutaj do Kowalewa, to by go normalnie...
Ta 30 to by była dla niego normalnie Porszak.
Porsche, no, gościu.
Malowany Mikołaj.
Gdzie?
W dupie.
O ty, zobaczymy w szkole.
Nie.
Śmiało.
Nie?
Nie.
No to nie. O Boże, ja podniosłem zgrabiarkę.
Miki?
Tak, mam na imię.
Moja przyczepa to jest jednak dobra, nie?
Czemu?
Inne mam koło na zapasówce, a inne mam założone.
No wiem, bo ja ci ukradłem ja takie. I dałem ci inne.
Niech ja zaraz będę musiał iść ze dwóch.
Dobra, to, ale na długo?
Nie wiem. Zobaczę, bo mnie wołają.
Wołają cię. To chyba na kolację już, nie?
Nie, no, no. To czekaj na zeby.
No. To niezłe zywy. Teraz możemy na niego coś pomówić. Ale nie możemy na niego żadnych obraźliwych rzeczy mówić, bo on ten odcinek pewnie będzie oglądał. Znając życie. A ty, Przemku, co o tym sądzisz?
Jest debilem, tak sądzę, tak.
Aha, dobra. Oddalam głos do studia. A w studiu cisza, a jak makiem zasiał? Ale nie, przyjedź we wakacje, będzie fajnie, mówię ci.
A gdzie będziesz mógł?
Porozmawia z Olgą sobie. <laughs> Może zmienisz jej profilówkę? To by dopiero było. Ej, albo włamać się na <laughs> jej konto i taką deskę wstawić. O Boże, jakie to by było złe.
Desk.
Ale taką, wiesz, z drzazgami, nie? Żeby wychodziły drzazgi. Ale nie, bo ona by mnie chyba wtedy zabiła. Albo udusiła na miejscu. A uduszenie gorsze niż zabójstwo chyba. Nie wiem. Nie próbowałem jeszcze.
Spróbuj zarwać. <laughs>
Nie no, gdzie? Do mojego przyjaciela siostry to normalnie ażby grzech był ciężki. Grzech ciężki, gościu. Na podwórku się bawiliśmy w piaskownicy i co? I takie świństwo bym miał mu zrobić? To on by mnie chyba tam, nie wiem, udusił na miejscu. Jakby się o tym dowiedział. Aż normalnie chyba język umyję, bo nie chcę, żeby została taka wena. Żebym miał takie myśli w ogóle.
To już strach pomyśleć. Ale nic, Michał tu chyba takie dłuższe ZW planuje. I chyba będzie koniec odcinka bez niego.
Wierzę w to.
<laughs> Wierzę w to. <laughs> Nie no, chyba przyjdzie. Nie zrobi takiego czegoś.
Halo, jestem już.
O, przyszła.
Przyszło. <laughs> Ty, ten, ja to określiliśmy nowy plan.
Dobra, ja skończyłem zgrabiać tą łąkę.
Microphone muted.
Wziął 2 tony.
Tak?
I poszedł na piwo.
Aha.
Mikuś?
Tak.
Microphone activated.
Tak, o co ci chodzi?
<laughs> Gówno.
O ty.
A gdzie ty masz jeszcze jedno pole do wykoszenia? Ty tu koło domu tylko masz.
Koło polu mam dwa. Koło domu, no.
Dobra, to ja mam tutaj raz słonecznik, dwa soja, znaczy...
A czekaj, nie. Ja mam nawet więcej, bo ja mam jeszcze słonecznik. Ej, ja tu idę do ciebie na pole, a ty tutaj mnie zostawiłeś. Gdzie ty jesteś? A ty teraz słonecznik tniesz?
Ty tu masz nie słonecznik? A, to...
Ale ty masz galantny header tutaj.
Ale hektar masz tego słonecznika, ci powiem.
Mam? Dużo?
No, takie pole jak dwa moje.
A no widzisz? No w sumie dość dużo. O kurde. Sprzedam ci je.
Ty skończyłeś nagrywać?
Nie jeszcze, teraz się tak przechadzam.
Przechadzam.
Przechadzam się, tak. Masz coś do mojego słownictwa, masz coś do mnie. Kumpel. Dobra, ty się tutaj wysyp, zrobimy jakąś ten screenshota.
Po co?
Ale ładna ta czwórka twoja. Gościu. Dobra, także co? Łapkujcie, komentujcie, subskrybujcie mój kanał. Wspólnie, który jest prowadzony z Michałem. Przemek może też się tam na doczepkę przyjdzie, ale to się okaże. No i dziękuję za oglądanie tego odcinka. Czekajcie na następne odcineczki. Do kolejnego. Trzymajcie się. Cześć.
Na razie.